Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, w kolejnym odcinku vloga. Wiem, że chwilę mnie nie było, ale wracamy. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać nasz kolejny projekt deweloperski. W poprzednich filmach pokazywałem Wam więcej rzeczy na temat, więcej opowiadałem o flipach, o podnajmie, o tego typu sprawach, czy w ogóle o samej współpracy z inwestorami, a dzisiaj konkretnie chciałbym pokazać nasz kolejny projekt deweloperski, który jest tutaj już za mną. Także teraz przełączę sobie kamerę i poopowiadam Wam o tym nieco więcej. Dobrze, moi drodzy, no to słuchajcie, ja może tak pozwolę sobie poopowiadać też nieco więcej w ogóle o nas i o tym, dlaczego taki, a nie inny projekt. Jak widzicie, to będzie wolno stojący dom jednorodzinny, ponieważ my się właśnie w takich projektach specjalizujemy. My nie budujemy bliźniaków, nie budujemy szeregówek i tak dalej. Są jakieś tam plany na przyszłość, może w najbliższym czasie, znaczy może, no może nie w najbliższym, w jakimś tam dalszym czasie, coś takiego jak na przykład szeregówka, jakiś czworak powstanie z naszej ręki. Natomiast na ten moment spod naszej ręki wyszło już prawie 30 takich budynków. Ten budynek jest akurat budynkiem parterowym, ale też w swoim portfolio mamy budynki piętrowe. I o tym właśnie dzisiaj też trochę Wam więcej poopowiadam. Pierwsza taka chyba ważna rzecz, to chciałbym Wam pokazać, jak duża jest działka, na której tutaj ten projekt realizujemy. Ta działka ma 9 arów, więc to jest naprawdę ogromna powierzchnia. Zaraz pokażę też Wam ogród z tyłu, jaki jest duży. No i właśnie dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że na takiej działce 9-arowej spokojnie można byłoby wybudować bliźniaka na pewno, a nawet czworaka. No i można byłoby powiedzieć, że w ten sposób marnujemy potencjał tej działki i to, co tutaj można postawić. No ale właśnie raz, że my się specjalizujemy w takich budynkach, czyli wolno stojących domach jednorodzinnych, a dwa, że tutaj też całe osiedle jest takie składające się właśnie z domów wolno stojących, więc w jakiś sposób byśmy zaburzyli całość tego, no po prostu tego, jak to tutaj wygląda. I też ten dom byłby wtedy mniej atrakcyjny. Dobra, na razie taki szybki rzut oka, a zaraz Wam popowiadam o też takich konkretach. Dobra, ten ogród chciałbym Wam pokazać. Aha, dobra, tędy nie wyjdę. To muszę obejść naokoło. No w każdym razie, zobaczcie też, jak tu jest fajnie, cicho i spokojnie. Praktycznie mamy tylko dwóch sąsiadów, bo mamy sąsiada, no właśnie, o kurczę, złapię, złapię, złapię. Patrzcie, tam biegną tak? Sarny? Nie wiem, czy to są sarny. Nie wiem, czy to było widać, ale no. O, fajnie, że się udało złapać. Dobra, kontynuując. Cały dom ma niecałe 100 m2. Na ten moment jeszcze nie widać tego, w jaki sposób będą podzielone pomieszczenia, ale tak na szybko mogę Wam powiedzieć, że tu będzie jedna sypialnia, tu będzie druga sypialnia, tu będzie kuchnia, tu będzie salon. Taki właśnie salon z ogromnym oknem tarasowym. Myślę, że będzie to wyglądało w taki sposób, że tu będzie sobie można postawić kanapę, tu powiesić na tej ścianie telewizor i obejdę sobie teraz najpierw cały budynek dookoła.
Żeby pokazać go jeszcze, jak on wygląda właśnie od tyłu. Tu mamy jednego sąsiada, z drugiej strony drugiego, więc to jest naprawdę bardzo komfortowa opcja. No i tym samym to będzie bardzo atrakcyjny produkt. Zobaczcie, 9 arów to jest naprawdę kupa terenu do aranżacji i do tego, żeby fajnie sobie tutaj mieszkać. No dobra, oczywiście się muszę stanąć w drugim narożniku, ale w międzyczasie możecie sobie zobaczyć, jak tutaj ten budynek się prezentuje. I teraz, jeśli ktoś sobie śledził moje poprzednie filmy, do których oczywiście bardzo Was zapraszam, to mogliście zobaczyć, ok, tutaj nie będzie razić, to mogliście sobie zobaczyć, że no, poprzedni projekt też był bardzo podobny. Mieliśmy to zrobione w taki sposób, że tutaj w tym punkcie, gdzie jest taras, był taki filar. Teraz różnica polega na tym, że zamiast tej przestrzeni pomiędzy, o tutaj, wcześniej był tak, że był filar i oczywiście budynek, a tu była przestrzeń. No teraz tej przestrzeni nie ma, tylko jest ta ściana zabudowana. To jest ten sam projekt, czyli Mini 1G1, ale z dość sporymi przeróbkami. No takimi właśnie wynikającymi już z racji tego, że ten projekt robimy już któryś raz, no to po prostu optymalizujemy sobie pewne rzeczy. Jesteśmy teraz na etapie, no jak widzicie, cały budynek jest już wymurowany i jesteśmy na etapie zalewania wieńca. Taka nasza standardowa technologia, w jakiej wykonujemy takie budynki, to jest 11 warstw. No tutaj mamy budynek z suporexu. My budujemy z suporexu albo z porotermu. To jest budynek z suporexu, jest spoinowany zaprawą tak zwaną cienkowarstwową, czyli na klej. To jest moim zdaniem idealna technologia dla kogoś, kto buduje się w takim systemie gospodarczym. Czy jest na przykład tam, nie wiem, wujek ze szwagrem, czy tam szwagier z bratem, czy coś takiego. Budują sobie we dwójkę i w ten sposób jak najbardziej taką technologią będzie im to, będą sobie w stanie wybudować najszybciej, bo no, są inne technologie, ale do których potrzeba czy to większej ilości ludzi, czy większej ilości sprzętu, a to jest technologia, która pozwala na to, żeby sobie taki dom wybudować no, dosłownie swoimi rękami we dwójkę. Tu mamy materiał, który nam został, zwroty, to są bloczki betonowe, które zostały użyte do murowania ściany fundamentowej. Tu mamy kominy, elementy, z których powstanie komin. Takie właśnie trzykomorowe. I moi drodzy, właśnie, dobra, to tu będzie garaż. Tu jest ta największa powierzchnia, w której jeszcze będą stawiane ścianki działowe z płyt gipsowo-kartonowych. No i tu jest ten salon, o którym mówiłem wcześniej. I to, co chciałbym Wam chyba pokazać najbardziej, to zobaczcie, właśnie mamy 11 warstw i jako 12 warstwę mamy Kształtki w kształcie litery U to są już fabrycznie przygotowane w ten sposób elementy, które murujemy jako 12. warstwę. I tam w środku, no nie będę teraz chyba wchodził, bo nawet nie ma żadnego rusztowania rozłożonego, będzie do środka wylany beton, beton B20, który stworzy nam wieniec, czyli taką właśnie betonową obwódkę. Pierwsza sprawa jest taka, że nie mamy nadproży tutaj nad oknami. Czekajcie, bo mi tutaj ten gimbal nie chce tego pokazać. Muszę stanąć dalej. Nie mamy nadproży, czyli takich betonowych, no, nadproży po prostu, tylko mamy to zrobione w taki sposób, że są zrobione szalunki, tak jak tu widzicie, i wylewając beton po prostu do środka, do tych kształtek U, tutaj beton też wleje się, tworząc nadproże, które moim zdaniem jest lepszym rozwiązaniem niż takie fabryczne nadproże. No po prostu z takiego powodu, że wtedy cała konstrukcja jest jednym dużym monolitem. To nie są osobne elementy, tylko całość jest po prostu zalana na raz. No okej, dobra, to jest jedna kwestia, o której chciałem powiedzieć, że robimy to w taki sposób, że po prostu zamiast nadproży, bo tu jest takie nadproże ogromne, natomiast też jest szalunek. Ten słup, który będzie trzymał konstrukcję dachu, ponieważ ta konstrukcja właśnie nie położy się murłata, czyli pierwsza belka tworząca konstrukcję dachu, ona nie będzie położona tutaj, tylko będzie położona właśnie tutaj, żeby wyszła nam ładna koperta. O kurczę, czekajcie, bo nie umiem obsługiwać tego gimbala jeszcze się uczę, także nie wiem, czy Wam będę w stanie to pokazać. No w każdym razie, o dobra. W każdym razie murłata będzie położona właśnie na tym i tutaj musi być też wylany słup. On jest cały w środku, już jest przygotowane zbrojenie, więc ten beton się też tutaj wleje po całości, utworzy taki filar i na to zostanie położona murłata. Murłata, czyli właśnie pierwsza belka, taka najbardziej masywna belka, która tworzy konstrukcję dachu i też właśnie po to się wylewa taki wieniec po obwodzie, żeby móc na tą betonową warstwę, ostatnią, 12., położyć pierwsze belki konstrukcji dachu. Gdybyśmy takie belki położyli bezpośrednio na ścianie, na suporeksie, no to jest to na tyle duże naprężenie, napięcie, że ono mogłoby po prostu popękać te bloczki. Dlatego właśnie kładzie się to w ten sposób. Dobra. I co jeszcze chciałem Wam też opowiedzieć, ostatnią sprawę w sumie, że no mamy teraz przełom listopada, grudnia. Chcielibyśmy właśnie wylać wieniec. Będziemy go wylewać za 3 dni.
On sobie musi chwilę wyschnąć. To oczywiście wszystko już jest pozbrojone też na górze. Jak on sobie wyschnie, to myślę, że wtedy parę dni i wejdą chłopaki od dachu. Chcielibyśmy zadaszyć budynek, nawet nie musi być położona dachówka, ale ważne, żeby była położona folia, membrana, łaty, kontrłaty i wtedy okna, drzwi. I to chcielibyśmy zrobić, znaczy mamy taką nadzieję, że uda się to zrobić, zanim złapią jakieś mocne mrozy. Bo wtedy jak mamy budynek zamknięty, czyli mamy stan surowy zamknięty, okna, drzwi i brama, to możemy sobie już wtedy w środku po prostu działać. Nagrzejemy sobie tu w jakiś sposób i możemy dalej kontynuować pracę. A jeżeli złapie nas jakiś gruby mróz, no mam nadzieję, że nie będzie takiego w tym roku, typu minus 15, no to będziemy musieli no po prostu zrobić trochę przerwę, no i tym samym stracimy trochę czasu. To jest bardzo ważne, żeby do takiej sytuacji nie doszło. No i żeby po prostu udało nam się zadaszyć, zamknąć budynek przed mrozami, w środku sobie nagrzejemy i możemy kontynuować pracę. Dobra, to podsumowując jeszcze raz. Budynek około 100 metrów powierzchni takiej mieszkalnej, działka 9 arów. Zobaczcie, jak wysoko jesteśmy też, jak wysoko wyszliśmy z ziemi. Oczywiście tutaj będzie nawiezione jeszcze bardzo, bardzo dużo ziemi, ale i tak budynek stoi teraz już bardzo, bardzo wysoko. Super teren, taki zalesiony, ogromny ogród do aranżacji, tylko dwóch sąsiadów. Także będzie to naprawdę atrakcyjny produkt. Tutaj, kurczę, akurat nie udało mi się, mam dużo zdjęć z wcześniejszych etapów, ale nie nagrałem żadnego filmu. Myślę, że na pewno jeszcze jak trochę prace postąpią, to nagram kolejny film. I moi drodzy, gdybyście chcieli się czegoś dowiedzieć konkretnie o budowie takiego właśnie wolnostojącego domu jednorodzinnego, to dajcie znać. Chętnie na takie konkretne pytania. A dobra, muszę do tamtego narożnika znowu podejść. Chętnie na takie wszystkie pytania odpowiem. Dobra, to chyba w tym filmie... Czekajcie, niech ja pomyślę, czy coś jeszcze chciałem Wam opowiedzieć. No tu jest jeden sąsiad, tu jest drugi sąsiad i nic więcej tutaj nie ma. Jak chłopaki wejdą robić dach, to też Wam no na pewno powrzucam zdjęcia. Zresztą zdjęcia wrzucam regularnie na fanpage. Zapraszam Was na ten fanpage. Zapraszam Was też na moją stronę internetową www.łukaszcitkow.pl bez polskich znaków. Tam sobie możecie poczytać trochę więcej o mnie, o nas, o tym, co robimy. A może też chcecie inwestować z nami w takie projekty, w realizację takich projektów, to też zapraszam Was bardzo serdecznie do napisania mi maila. Na każdego maila odpowiadam. Może nie od razu, ale na pewno odpowiadam. No, ekstra.
I jeszcze może, dobra, ostatnia informacja. Jeżeli chodzi o takie projekty, to te projekty realizujemy na terenie całego województwa opolskiego. Tutaj budujemy takie domy, nie jesteśmy wykonawcą, to znaczy, że nie realizujemy takich projektów na zamówienie. To znaczy, jeżeli ktoś ma projekt i chce, żebyśmy mu taki projekt wybudowali, to tego nie robimy. To znaczy, że jesteśmy po prostu deweloperem, my budujemy nasze projekty. Jeżeli klientowi się podoba, to sobie po prostu może kupić od nas. Dlaczego tak <laughs> jest, dlaczego robimy tylko taką usługę, to już inna kwestia. Jak chcecie, to dajcie znać, to poopowiadam o tym, ale na ten moment no po prostu jesteśmy tylko deweloperem, nie jesteśmy wykonawcą. Moi drodzy, jeszcze jedna kwestia, o której nie wspomniałem, o której zapomniałem. Powiedziałem o tym, że my takie projekty realizujemy w województwie opolskim, ale to robimy na ten moment. Mamy taki plan i chciałbym właśnie zaprosić Was teraz do współpracy, ponieważ mamy taki plan, że chcielibyśmy w najbliższym, no już nie w tym roku, w przyszłym roku zrealizować pierwsze takie projekty, otworzyć drugą filię naszej firmy na terenie Warszawy. Myślimy o takich dzielnicach jak na przykład Wawer, może Białołęka i chcielibyśmy właśnie pierwsze takie wolno stojące domy jednorodzinne wybudować na terenach tych dzielnic. Dlatego teraz zapraszam do współpracy wszystkie osoby, które mogą robić coś wokół właśnie tego tematu, czyli zapraszam do współpracy pośredników, którzy specjalizują się w wyszukiwaniu gruntów pod takie inwestycje. Zapraszam do współpracy na przykład doradców kredytowych, którzy specjalizują się w kredytach deweloperskich, czy chociażby inwestorów, którzy chcieliby razem z nami takie projekty realizować, inwestować, po prostu użyczać kapitału w zamian za udziały w zyskach. Dajcie znać, czy być może jeszcze jesteście jakąś inną profesją, architekci, projektanci, geodeci. Budujemy nową infrastrukturę, wszystkie nowe znajomości w tej kwestii, jeśli chodzi o właśnie województwo mazowieckie i Warszawę. Bardzo chętnie umówię się na kawę, no może nie teraz na kawę, ale przynajmniej na rozmowę telefoniczną i omówię szczegóły. Jeśli jesteście kimś, kto chciałby z nami współpracować, dajcie znać, na pewno sobie tutaj jakoś to ułożymy i taką współpracę rozpoczniemy. Dzięki wielkie, do zobaczenia, hej!